Siemka, ja jestem Adacho, a to jest bardzo specjalny dla mnie materiał. Dla mnie jako dla dorosłego człowieka, który ma swoje wspomnienia, ma swoje traumy, ma rzeczy, które w głowie musi sobie przerobić i czasem nie ma po prostu odwagi na to, żeby wrócić do pewnej rzeki, bo boi się po prostu, że spotka go drugi raz ten sam zawód albo te same nieprzyjemności. Dzisiejszy film jest ostatnim przygotowaniem. To jest ostatni dzwonek do tego, żeby sprawdzić, czy jestem gotów, żeby po raz kolejny obejrzeć Dragon Ball G T. Jakiś czas temu wam już wspominałem, że mam zamiar po raz kolejny obejrzeć Dragon Ball G T od deski do deski. Jeszcze się za to nie zabrałem. Uważam, że do takiego przedsięwzięcia trzeba podejść z głową, trzeba się przygotować tak jak na trudną, długą i męczącą wyprawę. To tak jakby pójść na przykład na Śnieżkę w szpilkach. No nie jest to najlepsze rozwiązanie, nie jest to bezpieczne. Warto się do tego momentu dobrze przygotować, więc dzisiejszy quiz, który stworzył dla mnie Michał i stworzył już go tak naprawdę we wrześniu, tylko że wypadło mi po prostu to z głowy, że Michał o niku Studnia przygotował dla mnie zestaw quizów, które już rozwiązywałem właśnie we wrześniu, konkretnie dwa z sagi Super Hero i z sagi Garlika Juniora, które tak naprawdę nie zadawały dużej ilości pytań. Zadawały jedno pytanie, tylko wielokrotnie. Kto to? <laughs> I dzisiaj będziemy się zajmować właśnie Dragon Ballem G T, więc dość już tego pompatycznego wstępu. Ponad sto pytań tyczących się znajomości imion postaci. Uważam, że jak już obejrzę Dragon Balla G T, to nie będę miał żadnego problemu, żeby rozwiązać ten quiz, więc robię to specjalnie jeszcze zanim zacznę po raz kolejny oglądać Dragon Balla G T, żeby sprawdzić, jak dużo pamiętam z mojego ostatniego seansu, który miał miejsce przynajmniej pięć lat temu. Nie pamiętam, kiedy dokładnie to było, ale pamiętam, że jak nagrywałem właśnie te pseudo-recenzje Dragon Balla G T gdzieś tam w okolicach dwa tysiące dwudziestego albo dwudziestego pierwszego roku, to było świeżo po obejrzeniu Dragon Balla G T po raz kolejny, więc chciałbym, zwłaszcza po Dragon Ballu Daima, przesiąść do tej serii jeszcze raz, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że ja jestem już przyzwyczajony do oglądania serii, które są długie, a Dragon Ball G T nie jest długą serią. Tak w zasadzie to się nawet dziwię, że ona ma sześćdziesiąt cztery odcinki i zdołali tam zmieścić cztery sagi. I lecimy. Kto to? Pytania są ok. A, nie muszę wpisywać nazw. Pytania są losowe, więc nie będziemy mieli tego chronologicznie. Nie mam pojęcia nawet, z jakiej sagi jest ta postać. Wygląda jak człowiek, yy, być może z wioski Suno, Kalm, Kolm, Tayo? Kolm? Czekaj, kurwa. Dragon Ball G T Kolm? Nie pamiętam tego gościa, kto to jest? O, to była koleżanka Doltakiego chyba, prawda? Albo Donki. Nie, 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 nie. To była z pierwszej sagi. Jeśli to jest koleżanka Donki, to to może być Sheila. Strzelam totalnie, bo to nie jest Donki. O, to jest akurat łatwe. Mister... O, przepraszam, tam nie ma spacji. mister Satan. Jest sto ponad pytań, jak widzicie sto pięć pytań i podejrzewam, że część z nich będzie łatwa, jak na przykład te dwa.
Albo na przykład to. Okej. One są w losowej kolejności. Czy będę w stanie chociaż połowę zrobić dobrze? Bo tutaj mamy pospolite postacie, które raczej wszyscy kojarzycie. Kto to? Trunks Baby Possessed, Super Saiyan Trunks Baby Possessed. No to w zasadzie to jest chyba nawet grafika z Dokkana. Darmowej karty. Mm, Ribet, Nat, Bizu, Commander, Nezi. Dobrze, że tam jest E zamiast A, bo YouTube by już podniósł palca gro w grożącym geście. Mm, to jest chyba Ribet. To jest Commander! Okej. <laughs> Okay. Zdecydowanie bardziej wolę te pytania, w których muszę... Czekajcie. Co? A nie, dobra. Super Saiyan Goten. Się zastanawiam, dlaczego Goten ma sześć liter. To jest Goten, którego opanował Baby. No to Baby, Super Saiyan Goten. Chyba dobrze. Okej. To jest babcia Pan. Zastanawiam się, czy zrobić... O, to też jest Pan. Yy, zastanawiam się, czy zrobić na przykład tak, że obejrzę po jednej sadze i na przykład nagram film na temat każdej sagi, a potem film podsumowujący, bo myślę, że chciałbym się skupić na... jakby przysiąść do każdych kolejnych sag z wielką pieczołowitością. Oceanus. To nie był Oceanus? E, jak się nazywała ta? No, oce, Oceanik. Oceanus, no. Oceanus. Anus. No jakiś anus, no. A nie, czekajcie, czemu tutaj jest, to są trzy litery jako drugi człon? Nie, to jest Princess Otto, bo to jest jej ukryta forma. O, dobra, dobra, dobra. A to jest Bonpara. Nie, czekajcie, Bonpara to były, byli w ogóle bracia. Czy dobrze napisałem? Bonpara? Don Para. To byli bracia Bonpara. W Dokkanie dostali Eza yy, niedawno. To jest akurat łatwe. Jeśli będzie tak, że wszystkie formy będą jeszcze wypisywane, wszystkich wojowników, to myślę, że bez problemu zrobię połowę, połowę pytań dobrze. O, to był gość, który kazał Trunksowi przebrać się za babę. Elder Gelbo, Lina, Doma. Chyba Doma najbardziej pasuje, co? Lina to tak ba- bardziej brzmi jak żeńskie imię. To jest Muten Roshi. To jest akurat Don Ki. Możecie napisać mi w komentarzu, czy wolicie, żebym obejrzał całość G T i potem nagrał jeden film podsumowujący, czy może wolicie, żebym na przykład na temat każdej sagi nagrał osobny, krótszy oczywiście. Co to kurwa jest za ilość liter? Czekajcie. Bon para para bom pa pa. Dobra, chwila, moment. Super full... Nie, to jest full power, okej. To jest full power, czyli super full power sa... Nie, czekaj. Super full power... <laughs> Super tam jest dwa razy? Saiyan cztery Goku? Naprawdę tam jest dwa razy super? Super full power, super... To nie jest najmądrzejsza nazwa. O! Leon, Cardinal Muchi Muchi, Muchi. To jest chyba Muchi. Nie, Muchi to wyglądał jak... Y, y...
Nie, to chyba Muchi jest, co? Leon. Znacie Leona? Każdy go zna, on zawsze fajne pomysły ma. To jest akurat łatwe, bo Monmasu to jest nazwa tej planety z gigantów, ona została często wspominana w kontekście trzynastego odcinka Dragon Ball Daima. Mm, Golden... To jest, czekajcie, Ozaru... Nie no, chwila, moment. Nie, może to jest przez jedno pisane, na przykład Ozaru, Son Goku, tylko że przez dwa powinno się pi... Golden Giant Ape Goku. Aha. A teraz to już Goku, a nie Son Goku. To jest Baby Goten. <laughs> To dość śmiesznie brzmi, nie? Baby Goten. Ice Shenron? A to jest jedna z postaci, którą akurat jestem w stanie jakkolwiek bronić w przypadku Dragon Ball G T, bo miała pewien stopień złożoności, także Nuova Shenron to był gość, z którym bym poszedł na piwo. Charlie, Matt, Chili, Mugli. To był chyba Mugli. Niech, gdybym miał pisać ręcznie nazwy tych postaci, to bym w ogóle nie dał rady, więc fakt, że tutaj jest w ogóle wybór, ratuje mnie totalnie. To jest Haze Shenron. Akurat nazwy smoków jestem w stanie sobie przypomnieć, bo jakiś czas temu robiłem jeszcze ranking smoków i tam musiałem sobie przypomnieć, jak one się nazywają wszystko. Blue Boy, Green Boy, Bad Boy. To jest podchwytliwe, ale pójdę po najmniejszej... Okej. Po linii najmniejszego oporu. To jest Lina. No proszę, mówiłem, że to baba. Lina to była baba. A to? To jest Pak! Pamiętam tego gościa z, ze specjala. Mam nadzieję, że nie zrobię literówek, bo nie, nie sprawdzam pisowni. Czyli po angielsku. Dobra, Michał to po angielsku wy, wymaga. Johnny, Money... Johnny to była moja pier... pierwsza myśl. Danny to jest Muchi, to już pamiętam. Właśnie miałem mówić, że był taki obślizgły gość, który miał takie długie elementy, ale nie pamiętam, co miał długie. To jest Sugoro, Shusugoro, Susugoro. Ten wątek był dziwny, nie? Ja nawet nie pamiętam, jakim cudem Goku y, znalazł się w tym wymiarze. Nie, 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 aż, aż tak to nie. Super Saiyan cztery Gogeta. Jakim cudem Goku znalazł się w tym wymiarze, w którym musiał grać w jakieś gry planszowe z tymi chomikami? Pamiętam, że oni byli też obecni na planecie y, Kaioshinów, kiedy było wyciąganie ogona Goku, ale jak on się tam znalazł? Zobaczcie, w, tak naprawdę w sześćdziesięciu czterech odcinkach mamy bardzo dużo wątków, które w ogóle nie wiem, jak się tam znalazły. Ja tak nie pamiętam wszystkiego aż tak dobrze. Na przykład, czy to było w sadze Super siedemnastki? Kiedy mu wydzieli ten ogon? Nie, czy to było w sadze Baby'ego? To było chyba w sadze Baby'ego, bo w sadze Baby'ego miał, mieliśmy pierwszy raz S S J cztery. Tylko że wyciąganie ogona było jeszcze wcześniej. Powiem wam, że jak tak sobie wspominam yy, o Dragon Balla G T, to wydaje mi się, że to jest... Jakby mam w głowie takie przeświadczenie, że to jest trochę lepsza seria. Legic to nie jest Legic, bo Legic to był ten wojownik z dziwnymi włosami. Swoją drogą, ciekawostka tycząca się Legica jest taka, niech to będzie Poperu. Legic został uwzględniony przez Toyotaro w adaptacji mangowej. W zasadzie to nie, nawet nie była adaptacja, to był materiał, to była taka manga promocyjna, o której ostatnio mówiłem na Prima Aprilis. Black Smoke Shenron?
Dobrze, kurde, nie tak źle je. Nie tak źle to wygląda. To jest y, Walencja, Wiktoria czy Walesa? Walesa chyba, dobrze, Walesa. To była dziewczyna Gotena, albo przynajmniej miała być dziewczyną. To był Papaya Man. O czym to ja mówiłem? O czym to ja mówiłem? Mam naprawdę zaniki pamięci. Muszę chyba przerwać nagranie i sobie przypomnieć. To był Bon Para, prawda? No to musiał być Bon Para. No właśnie. Don Para, Bon Para i kto jeszcze? R o, nie wiem, jak się nazywał ten trzeci. Super Saiyajin Goku Junior. O czym ja mówiłem, kurde? A, wiem o czym. Że to jest Legic. No nie mogę tak zmieniać po prostu tematów, potem mi się wszystko w głowie pierdoli. Że G T z perspektywy czasu nie wyglądało chyba aż tak źle, nie? Super Baby dwa. Jak tak sobie myślę o tym G T, to zapominam trochę o takich jakichś głupotkach. A, i zrobiłem literówkę. Jak patrzę na to G T z perspektywy czasu, to nie wydaje mi się ono aż takie złe. Ale to chyba jest kwestia tego, że bardzo dawno je oglądałem. I teraz jak sobie przypomnę tę serię, to się zastanawiam, czy, czy też będzie mnie... A dlaczego teraz piszemy po japońsku, no? Jak już piszemy po angielsku wszystkie nazwy. Mad Chili? On wygląda na... Okej, to jest Charlie. To jest Mad Charlie. Czy to będzie seria, która nadal mi się będzie tak nie podobać? Albo czy podejdę do niej bardziej y, luźno, bo będę wiedział, czego się spodziewać? Nie wiem, nie mam pojęcia. Już były podobne nazwy. Już był Commander i Ribet to mi w ogóle się nie kojarzy. Bizu, on wygląda jak taki R dwa D dwa. Nat. Nie mam pojęcia w ogóle. To są chyba te postacie z planety metalicznej, prawda? Z czym się różni Trunks Baby Possessed od Baby Trunks? Niech będzie Trunks Baby Possessed. No nie no, studnia, no czym to się różni niby? To jest... Był Bon Para, Don Para i... Non... Kon... Ton Para. Don Para, Non Para, Bon Para, Don Para i... Niech będzie, że Ron Para. Son Para! <laughs> Son Para. Czyli, czyli? Czemu mój awatar w ogóle jest łysy i ma jakiegoś słonecznika wpiętego w ucho? To jest... Y, Hayes już był, to jest... Jak się nazywał ten gość? To był ten gość elektryczny, prawda? Mm, na, nie Naturon. Hayes... Y, Eri, Eri... Jak się nazywał ten gość? Rage Shenron, Rage. Nie wiem dlaczego w ogóle Rage. Chociaż może sobie przypomnę właśnie. Bulma High, Bulma Lei. Leili to jak ten z chłopaków z baraków. Przemienię kamerkę tutaj, żebyście widzieli, na którym miejscu jestem. Jestem obecnie na pierwszym miejscu. Tak się składa, że jestem jedyną osobą, która rozwiązywała ten quiz, ale proszę nie zwracać na to za bardzo uwagi. To już musi być Golden Great Ape Baby. Jeśli się trzym... Aha, Giant Ape.
Naturon Shenron Mol Absorbed. Naturon Shenron, Naturon Shenron, Pan, Pan? A tam była Pana? Faktycznie, on zaabsorbował Pan. Ale ona chyba nie była jakoś szczególnie tam ważna, jeśli chodzi o wygląd. Ja stawiam, że on zaabsorbował Pan i się zmienił? A to kto? On trzyma Goku w rękach. Kto tam trzymał Goku w rękach? A, Vegeta! Vegeta, Great... Nie, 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 nie Great. Giant Ape Vegeta. Przecież on też musiał się zmienić w małpkę, no tak. H W D... <laughs> Co to kurwa jest? H W D sto X, H W D P sto X, C H W D sto X. Stawiam, że to, bo to brzmi najmniej bekowo. To to jest? Nie mam pojęcia. Chyba jestem gotowy do tego, żeby obejrzeć Dragon Ball G T po raz kolejny. To jest Omega Shenron, bo już ma kulę na klacie. A to? Zunama! Okej, dobra, pamiętam. Przez chwilę myślałem, że to jest jeden ze smoków, ale to jest ten gość, którego Trunks... Och. Zapomniałem, że on tam też był. Teraz będę musiał faktycznie mieć na uwadze, że będą tam odcinki z Loltakim, że będę musiał przejść przez to. Jak się nazywał ten Shenron? Ultimate chyba, prawda? Bo wokół tego Shenrona y, Elder Kaioshin tańczył. A to jest Sigma. To jest Sigma Sigma. Super Sigma, no właśnie, no mówię, Super Sigma. Stary, biedny piesek. Kto to jest? Naturon Shenron, Mol Absorb, Naturon Shenron. To jest chyba jego prawdziwa forma, tak mi się wydaje. Goten był luzakiem, który miał wielką grzywkę, a to jest Super... Yy, Rildo. Metal Rildo, no tak, aj. Super Baby Ichi. To już chyba musi być Mat Chili, co? A to musi być... Czekajcie, był Shusugoro, to to będzie Susugoro. Aha. Ciekawy jestem, ile wy byście trafili. A to jest gość chyba z tej wioski, gdzie był Zunama, prawda? Elder Gelbo, no to widać, że to jest Elder. Łatwe pytanie. Już jest sugestia pewna. To jest akurat syn Lud, czyli pierwszy w historii Bóg zniszczenia. A to jest generał Rildo. Ty, dobrze mi idzie. Chyba co, ile? Z dziesięć pytań odpowiedziałem źle? To jest Kardynal Muchi Muchi, a to jest Videl. Teraz już chyba łatwe zostaną, co? Albo postacie, które znam, albo postacie, które... To jest Bizu albo Ribet. No widzicie, już dwa, dwie pozostałe opcje były zużyte. Naturon, Naruto y, Shenron. To jest Naruto Shenron. Czekajcie, co? Oceanus? Faktycznie, kurde. Bizu. Ale spierdoliłem. O, a to kto? Ty, czekaj, czekaj, przecież to jest... Przecież to jest, kurde, Erase jego rysunek z Dragon Ball G T Rewritten. Przecież to jest Erase jego rysunek. No patrzcie, kurwa, jeden z których się wyświetla. Normalnie jest y, chłopaków z Frontu Wyzwolenia Wikipedia fanowska.
Ale jaja. To jest, proszę Państwa, y, Gon Soku. Son Goki. A to jest Dende. Znany również jako Dendi. Mi w ogóle nie przechodzi przez język słowo Dende. Tak jestem przyzwyczajony. Skorpan, Skorpulon, Canceron. Hmm. Chyba to mi się najbardziej... To jest chyba Hyper Meta Rildo, co? Bo też była taka wersja. Nie wiem w sumie, jak on się transformował, ale niech będzie. A to jest Baby Gohan. Był Kid Gohan, Youth Gohan, Gohan, a potem Baby Gohan. Ostatnie pytanie, zobaczmy, ile mi się udało zrobić. osiemdziesiąt sześć na sto pięć. To nie tak źle, osiemdziesiąt dwa procent. No ale zobaczcie, gdzie ja zrobiłem. Jeszcze błąd zrobiłem przy jakiejś literówki. Tutaj zrobiłem Saiyan. Krilan był źle, bo źle napisałem. Znowu Baby Great napisałem zamiast Giant. Nie poszło mi źle. Chyba dostaję zielone światło do tego, żeby oglądać Dragon Balla G T po raz kolejny. To jest mój ostatni test, mój ostatni przystanek przed rozpoczęciem oglądania G T po raz kolejny. Myślę, że najpierw sobie obejrzę do końca to Solo Leveling, bo jestem na drugim sezonie, a to nie jest długie anime. Wiem, że manga tam Solo Leveling wykracza dalej, jeśli chodzi o wydarzenia, ale póki co ja tak do tej historii bardzo luźno podchodzę, także najpierw sobie to obejrzę, no a potem będę musiał zająć się, znaczy będę musiał, chcę zająć się Dragon Ballem G T. Dziękuję Ci, Michał, za ten quiz. Powiem Wam, że ten y, efekt zaskoczenia tyczący się powtarzalności pytań, że każde pytanie tyczy się tego, kim jest postać, jakby nazwy postaci. Myślę, że już został wykorzystany wtedy we wrześniu za pierwszym razem, bo to już, teraz już wiedziałem, czego się spodziewać, ale potraktowałem ten quiz jako taki sprawdzian właśnie przed kolejnym seansem, sześćdziesięcioczteroodcinkowym seansem, który sam sobie zgotowałem, albo w zasadzie sam sobie go dopiero gotuję, bo jeszcze Dragon Balla G T oglądać nie zacząłem po raz kolejny. Także dzięki Wam za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie lajka, jeśli taki spokojniejszy film, bo mówię, nie było elementu w ogóle zaskoczenia w tych pytaniach, więc nie ma tutaj żadnych jakichś dziwnych pytań, dziwnych odpowiedzi. Aczkolwiek chciałem wykorzystać jeszcze pracę Michała, bo bardzo dużo tych quizów mi wysłał. Nie wiem, czy wszystkie będę rozwiązywał, być może część sobie zrobimy na live'ie, ale chciałem też podziękować jeszcze raz Michałowi studni w formie tego filmu, więc dzięki Ci jeszcze raz, Michał, dzięki Wam za oglądanie, zostawcie lajka, zostawcie suba i widzimy się niebawem. Trzymajcie się, na razie, cześć, Diana.